Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do fragmentu Bożego Słowa, które mówi o tym, abyśmy się nie zniechęcali. Bardzo często, kiedy upadamy, kiedy po raz kolejny potykamy się w swoim życiu, kiedy po raz kolejny coś robimy i znowuż nam nie wychodzi, to bardzo szybko się zniechęcamy. I autor listu do Hebrajczyków w 12 rozdziale zachęca nas do tego, żebyśmy właśnie tak nie postępowali, żebyśmy nie zniechęcali się, ale żebyśmy nabierali sił i wzmacniali się tym, który obdarza nas wszelką łaską w Jezusie Chrystusie. I w 12 rozdziale, od 12 wersetu czytamy takie słowa. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i omdlałe kolana. Prostujcie ścieżki dla waszych stóp, aby to, co chrome, nie zeszło z drogi, ale raczej zostało uzdrowione. Widzimy tutaj, że autor używa takiego odniesienia do opadłych rąk i omdlałych kolan, które możemy zauważyć u sportowców, którzy biegną w jakichś zawodach i na mecie właśnie mają takie omdlałe, opadłe ręce i omdlałe kolana, takie wiotkie ręce i wiotkie kolana, w związku z tym, że są zmęczeni już swoim wysiłkiem. I autor mówi, żebyśmy my właśnie wyprostowali opadłe ręce i omdlałe kolana i wyprostowali ścieżki dla naszych stóp, aby to, co chrome, aby to, co właśnie chore, nie spowodowało, że zejdziemy z właściwej drogi, ale żeby zostało uzdrowione w Jezusie Chrystusie. Dlatego też chciałbym was dzisiaj zachęcić do tego, żebyśmy właśnie nabierali sił, czytając Boże Słowo, nabierając sił, napełniając się Bożą łaską, aby nasze kolana, nasze ręce wzmocnić. Oczywiście w tym duchowym tego słowa znaczeniu, żeby te nasze duchowe ręce i duchowe kolana wzmocnić i jeszcze raz spróbować, jeszcze raz spróbować walki, jeszcze raz spróbować zwyciężyć. Ktoś kiedyś powiedział, że nieważne ile razy upadniemy, ale ważne ile razy wstaniemy, bo może być to nasz ostatnie powstanie. Dlatego też zachęcam was, żebyśmy się nie zniechęcali, ale walczyli, aby zwyciężać, czerpiąc siłę z Jezusa Chrystusa, bo tylko w Nim jesteśmy zwycięzcami, tylko w Nim możemy odnieść zwycięstwo. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.